Witaj, to będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś z niecodziennego miejsca, z hotelu Spa Kolumna w Łasku, po jodze twarzy i po relaksacji, więc jeszcze z kocykiem. I dziś taki temat, co ostatnio zrobiłaś tylko dla siebie, nie dla kogoś, nie dla rodziny, nie w tym wszystkim ferworze, który każdego dnia dajesz innym, ponieważ każdego dnia dajesz siebie innym. Ale co bierzesz dla siebie? Co robisz tylko i wyłącznie dla siebie? Czy to jest odpoczynek? Czy to jest relaksacja? Czy to jest jakiekolwiek inne działanie, które wynika z potrzeby Twojego serca? A czy kiedyś w ogóle nic nie robisz? Jak to jest nic nie robić? Bo nawet jak nic nie robisz, to i tak robisz. Ale żeby potrafić właśnie się tak wyłączyć, żeby nic nie robić. Jak czasami na szkoleniu się pytam, słuchajcie, zamknijcie oczy i teraz jest taki fajny moment nic nie robienia. Teraz nie będziemy nic robić. I pytam się kobiet, kiedy ostatnio nic nie robiły, to bardzo często nie potrafią sobie przypomnieć nawet takiego momentu, co to znaczy nic nie robić. I dziś zastanów się nad tym, co robisz, jak nic nie robisz, jak często nic nie robisz i pozwól sobie na nic nie robienie, żeby się położyć, posłuchać muzyki i oddać się totalnej relaksacji i totalnemu luzowi, ponieważ Twoje ciało na pewno tego potrzebuje. A czy dbasz o potrzeby swojego ciała? Czy pamiętasz, że ono w ogóle jest? Bo ja miałam takie momenty, kiedy nie pamiętałam, że mam ciało. A jeśli na chwilę się zatrzymasz, wejdziesz ze świadomym oddechem do swojego ciała, to wtedy przypomni ci się, wszystkie spięcia ci również o tym powiedzą, że masz ciało. Więc zadbaj o siebie od czasu do czasu. Ja to zrobiłam, dlatego wczoraj mnie nie było. Dzisiaj jestem w pełni zrelaksowana i nabieram sił, żeby Was motywować w kolejne dni. Miłego dnia.